Witajcie, kochani, jestem Disowskyy, nazwy kolejnym odcinku z GTA Online i dzisiaj znowu zajmiemy się odpicowywaniem samochodów z tego względu, że pod ostatnim odcinkiem widziałem dużą aprobatę względem odcinków, w których ja wydaję hajs, a wy się z tego cieszycie, więc mam nadzieję, że dobijecie 10 tysięcy łap w górę i zajmiemy się kolejnymi samochodami, a dzisiaj naprawdę specjalny gość nas czeka w moim warsztacie, bo będzie to nic innego jak Moonbeam, czyli po prostu magnes na laski z nadwagą i wąsem pod nosem. Jak widzicie, jeden z moich widzów sobie już tutaj właśnie podjechał samochodem. Nie za fajnie jest tutaj zrobione, bo nie podobają mi się te kontrasty pomiędzy czerwonym i niebieskim, ale my się oczywiście zajmiemy równie spontanicznie naszym samochodem, którego chyba można było oglądać zarówno w GTA Trójce, jak i San Andreas. Nie jestem pewien, czy w Vice City można było Moonbeama znaleźć, jednak jestem pewien, że w trójce na 100% Moonbeam się pojawiał. Tutaj sobie stoi jeden Moonbeam, my się zajmiemy naszym Moonbeamem. Oczywiście muszę radio włączyć, bo tak bardzo nas prawa autorskie na YouTubie zabiją, jeżeli tu się pojawi jakakolwiek nutka. I teraz pytanie, co my z nim możemy zrobić? Czy to będzie taki pedalski wóz, czy to będzie taki szpanerski wóz, do końca nie wiem. Zajmiemy się tym oczywiście zaraz, żeby to wszystko nam ładnie wyszło, tylko musimy zaparkować przodem. Dzisiaj nam to trochę szybciej pójdzie niż ostatnim razem, bo dzisiaj nie będziemy się bawili w kupowanie samochodów, bo już jest oczywiście kupiony, nie będziemy musieli jeździć po całym mieście, więc skupimy się bardziej na tym, co można w nim ulepszyć, żeby wyszedł naprawdę, naprawdę fajnie.
Be quick, what you need?
Oczywiście największym kosztem, jak zwykle, jaki poniesiemy. O, mam tylko 2300, bo musiałem troszkę hajsu tutaj wydać. Na szczęście misję teraz się bardzo łatwo robi, kiedy już się zna je praktycznie na pamięć. Standardowo zaczynamy od naprawy naszego pojazdu.
There you go.
I co dalej? No musimy go ulepszyć na Moonbeam niestandardowy. Żeby te 370 tysięcy wydać, to już trzeba się namęczyć, żeby przejść na przykład jeden raz ostatnią misję, ostatni napad na bank.
We got something we can work with.
Nie wiem, jakby to wyglądało, gdyby tych napadów na bank nie było. Żal mi ludzi, którzy wcześniej zbierali hajs bez tych napadów na bank, bo to było naprawdę trudne. Oczywiście nie możemy <clears throat> zapomnieć o ulepszeniach naszego samochodu na tych standardowych typu pancerz, silnik, hamulce, bo bez tego nasz samochód byłby troszkę niepełny.
Ready for the battlefield.
Mogą mi też czasami FPS-y dzisiaj spaść, z tego względu panel boczny. Myślę, że zrobimy sobie panel boczny, żeby mieć taką małą prywatność z tyłu, żeby trochę było tutaj, wiecie, <laughs> tak bardzo komfortowo dla ludzi, którzy po jakiejś imprezie chcą wyskoczyć do swojego vana, niekoniecznie za kółko. Panel boczny zostawiamy, dodajemy silnik, filtry powietrza, blok silnika, czyli sama zabawa silnikiem. I tutaj jest właśnie ta fajna sytuacja, tak jak mówiłem w ostatnim odcinku, że tutaj nie zawsze jest tak, że musimy koniecznie mieć taki silnik, który jest akurat najdroższy. Karbowane osłony akurat są chyba najładniejsze, więc sobie wybiorę wyjątkowo karbowane osłony. Zobaczymy, ile hajsu wydamy z mojego konta bankowego w GTA. Mam nadzieję, że starczy nam na hot rody, bo hot rody będziemy robili w kolejnym odcinku. I taka mała informacja dla was. W opisie tego filmu macie link do mojej nowej grupy na Facebooku dla widzów Szopy Disowskiego, więc serdecznie was tam zapraszam. Ups, kupiłem przez przypadek już jedno.
Ale może jak już robimy chromowane wnętrze, to zrobimy je do końca. Ulepszenia silnika, ulepszenie poziom trzeci standardowo, no bo mimo wszystko ten samochód nie za fajnie się rozpędza, z tego <laughs> względu musimy troszkę się namęczyć, żeby jeździł jak samochód, a nie jak traktor.
I hope it's loud enough.
Materiałów wybuchowych, no nie wiem, no to nie jest dobry pomysł, ale później może sprawdzimy, co by się stało, gdybyśmy go wysadzili. Jaki grill rzucimy? Ja myślę, że akurat chromowany, bo aluminiowy zasłania nam nasze światła. Wiem, że to będzie taki fajny, stary styl w samochodzie,
That's what you was looking for.
ale taki będzie chyba lepszy, żebyśmy tych świateł nie zasłaniali, bo po to właśnie zostawimy sobie miejsce na światło, żeby tam sobie później rzucić na przykład nasze ksenony. Jak już jesteśmy na Halloween, to może zrobimy jakiś straszny samochód, bo skoro już tutaj rzuciłem muzykę z Halloween, to oczywiście nie może i tu zabraknąć.
Gonna press that aboard in here.
Hydraulikę standardowo, poczwórne pompy, żeby nasz samochód mógł w kosmos wylecieć.
You got your hydros.
I teraz tak, mamy wszystko z tych rzeczy zrobionych standardowych, więc teraz zajmiemy się jeszcze kołami. Oczywiście rodzaj kół, Benny's Original. Chyba że są jeszcze jakieś inne. Jest jeszcze tuner. Felgi chromowane, wszystkie są za darmo. Czy to jest jakiś bug, czy tutaj naprawdę są za darmo? No dobra, rzucimy sobie Rally Master.
Don't she look pretty?
Felgi fabryczne jakieś są też fajne, czy nie ma? Chyba nie będzie. Fabrycznych nigdy nie było fajnych. Ja bym jeszcze sobie poszukał jakichś takich felg typowo. O, jest pieniążek. Jest pieniążek, więc akurat będzie lekko szpanersko tutaj. I dalej lecimy. Z czym byśmy tu mogli powiedzieć jeszcze kolor kół. Co tu się da zmienić w kolorze kół? Przekręt ten niedostępny dla chromowanych felg, no już będę mieć chromy. Teraz tak, limuzynowe są nam niepotrzebne, może damy lekko przyciemnione, żeby jednak ludzie mogli zobaczyć, co tam takiego ciekawego w środku mamy. Później oczywiście otworzę nasz samochód w 100%, żebyście mogli zobaczyć, jak to tam wygląda. I ściana dźwięku. To jest chyba najfajniejsza rzecz. To już jest ekskluzyw.
That's what you was after.
Ekskluzyw, nie inclusive, bo wiem, że wielu Polaków myśli, że jak wyjedzie za granicę i zobaczy inclusive, to myślą, że są ekskluzywni, ale to są naprawdę dwie różne rzeczy. Bo cofnijmy się do skrzyni biegów, żeby zrobić rajdową skrzynię biegów. Klapę oczywiście, koło zapasowe, czy będzie nam potrzebne, czy ono będzie nam psuło efekt? Nie, bo ono dodaje od razu drabinkę. Drabinka nam się przyda, żeby czasami wpaść na górę. A po co będziemy wpadać na górę? To już jest inna kwestia. Zrobię sobie przedłużenie dachu. Jednak teraz będzie trzeba troszkę zaoszczędzić pieniążków, bo zostało mi ledwie prawie milion. No dobra, 1 200 000 mi zostało, więc troszkę mało pieniędzy już mamy. Ale znowu będziemy mieli samochód za 2 miliony. Sportowa skrzynia biegów? Nie, już jest rajdowa. Nie wiem, po co nam rajdowa skrzynia biegów w wanie, którym będziemy się lekko wozili po mieście.
Na pewno nie będę się nim ścigał. Przynajmniej takie mam wrażenie. Turbo na szczęście nie możemy kupić, bo by mnie już na nie nie było stać. Lakierowanie, myślę, że zaraz się nim zajmiemy. Oznaczenie, klasyczne złote pasy, no właśnie, tego mi brakowało, czyli trzeba się zabawić oznaczeniami. Czysta grafika, myślę, że to będzie ok, bo robiliśmy taki lekko halloweenowy samochód, ale jednak do tego, żeby nie tylko okazyjnie na Halloween jeździć. Dlatego zróbmy sobie teraz to lakierowanie nieszczęsne, ponieważ mamy kolory wykończenia nasze. I nie wiem, jak w środku zrobimy. Walcowana stal? Ja bym chciał, żeby jasno było w miarę w naszym samochodzie, w naszym vanie. Może w przyszłości zrobię taki van, jak mieli w Scooby-Doo. Niestety na pewno nie będzie takich grafik niezbędnych do tego, ale taka zieleń byłaby ok. Taka zieleń takiego szlamu, bo robimy mimo wszystko taki pół-halloweenowy samochód i reszta, kolor podstawowy. To myślę, że zrobimy jakiś, no, chromowany niestety nam nie wyjdzie i chromowany nie jest, na każdym samochodzie on nie wygląda fajnie. Na sportowych takich, a samochodach za parę milionów to on naprawdę fajnie wygląda, ale tutaj już nie za bardzo. Myślę nad matowym. Kiedyś mi się matowy nie podobał nigdy, jak oglądałem Pimp My Ride, to nigdy mi się matowy nie podobał, ale później tak zacząłem, no kurde, on się jednak z tłumu wyróżnia, bo tak wszyscy mają te perły na samochodach, a mi się te perły nie podobają. Na przykład jak kupowałem swoją Mazdę, to mówiłem, że ja nie chcę perły, dlatego że perła może w dzień ładnie wyglądać, ale w nocy wygląda, jakby ktoś na nią się po prostu zeszczał. Może jednak na zieleni staniemy. O, taką zieleń byśmy dobrali za 12 patoli. I teraz kolor dodatkowy, który tutaj mamy. Może z mat. Może mat by tutaj pasował, zaraz zobaczymy. Nie, na miniaturce będzie za brzydko wyglądał, więc musimy coś innego znaleźć. Chociaż jakby był czarny, to by troszkę... Nie, to już wygląda jak taki Januszobus, przewozy Częstochowa, Katowice, więc takiego może lepiej nie róbmy. <laughs> Myślę, że z białym fajnie się to komponuje, bo mamy tutaj te czarne dodatki połączone z zielonym. Do białego wszystko pasuje, więc wszystko możemy dać do białego. Tylko kwestia teraz tego, żeby wnętrze jakoś ładnie zrobić, bo już to więcej kolorów jakichś ciekawych nie widzę. Jeszcze pomarańczowy by w miarę pasował, ale pomarańczowego na razie nie chcę. Będzie tak ładnie z daleka wyglądał i tutaj będzie ładnie ta pani tutaj podkreślona. I nam idealnie również pasują z tyłu te głośniki kolorystycznie, więc wszystko tutaj się ze sobą zgadza. I teraz tak, kolory wszystkie mamy zrobione. Emblematu ekipy nie robimy, bo jeszcze nie zupgrade'owałem naszego emblematu, który no niestety nie jest zbyt dobrze zrobiony. I teraz tak, wykończenia, projekt wykończenia i lecimy. Czy są jakieś projekty? Oczywiście nie może nam zabraknąć dużego ekranu w naszym samochodzie. Kolor podstawowy ekstremalny kokpit. Ok, niech będzie. Mamy jeszcze hajs, mamy, więc na spokojnie. Kolor wykończenia, jasna zieleń może być, więc tego nie zmieniamy. Zdobienia, czyli czarna figurka mariachi, no czarną zrobimy, bo zielona by się zbyt bardzo zlewała.
Chyba że niebieska. Nie, niebieska nie pasuje, ale zobaczymy, coś jeszcze halloweenowego jest. Nie, halloweenowego jeszcze nic nie ma. Jeszcze jest figurka żniwiarza, ale ja tam wolę mieć tego ładnego kościotrupa. Wskaźniki, uliczny ścigant, oczywiście czacha musi być i drzwi.
I hope you're happy.
Biedne głośniki, no nie możemy mieć bieda głośników. To już wygląda, jakby to wyjechało z jakiejś wsi. Więc wolę jednak mieć standardowo to wyrobione.
That's a beautiful thing.
Fotele. No kwestia foteli jest taka, <laughs> że my na nich siedzimy. Niestandardowe fotele. O, to są takie fajne fotele, które były kiedyś robione w samochodach amerykańskich i one zostały wycofane z produkcji ze względu na to, że one były niebezpieczne, bo jak się hamowało, albo znaczy jak była jakaś stłuczka, to wiadomo, leciała do tyłu głowa i nie miała się o co oprzeć i wtedy ludzie se karki łamali na tym. <laughs> Dlatego nasz shop na szczęście kark miał złamany już tyle razy, że ma już tytanowe wpręty w kręgosłupie, więc nic z nim takiego się nie stanie.
It's all good.
Zobaczmy tutaj jakąś łańcuchową. Czy ja nie miałem łańcuchowej ostatnio? Zobaczymy, czy są jeszcze jakiś krążownik z szos. O, to będzie ładne. Deko. Deko jest śliczne.
Now steer the shit out of that thing.
Dźwignię zmiany biegów. No oczywiście trzeba się tutaj zabawić. Niestety wszędzie jest automat w tych samochodach. Nie ma ani jednego... O, oczko będzie bardzo ładne. Oczko będzie świetne wręcz. A nie ma niestety tutaj nigdzie auta z manualem.
Can't leave here without a gear shift.
Szkoda, że nie można sobie tego zmienić ręcznie w opcjach. Bym się ucieszył, gdybyście mi nagle napisali: Disowskyy, ty debilu, mylisz się. Da się to zrobić. Inicjały San Andreas. Szkoda, że nie da się naszego emblematu tutaj na przykład przykleić. Chyba się nie da. Nie, niestety się nie da. Albo na przykład fajnie było, gdyby dodano tutaj między innymi możliwość dodania własnego napisu przynajmniej. No, to wtedy już bym był zadowolony z tego wszystkiego. I teraz kolor światełek, jak tu będziemy mieli, żeby się jakoś komponował z tym zielonym, no myślę, że akurat kolor musi pozostać taki, jaki był, więc nie zmieniajmy koloru świateł, bo mamy białe światełka i z zewnątrz mamy ten biały pas, który jest już gotowy. I to chyba z wnętrza wszystko. Upewnijmy się, hydraulika jest, mamy wszystko. Jeżeli chodzi o światła, o, światła zwykłe, te standardowe, idziemy reflektory, światła ksenonowe i od razu zestawy neonowe, styl neonowy, jak zwykle robimy przód, tył, boki. I kolor neonów będzie miętowa zieleń, nie, miętowa zieleń nie pasuje. Myślę, że ta zieleń też nie pasuje, jest kijowa strasznie, może biały by pasował. Zróbmy biały tak jak jest. I do tego jeszcze wydech, jakbym mógł zapomnieć o moim wydechu w samochodzie. Nie, mamy tylko jeden chromowany wydech. Myślałem, że będzie więcej do wyboru. Ale jeszcze jak już jesteśmy tutaj, to zobaczmy, jakby wyglądał ten aluminiowy grill.
Nie, nie, zostawiam tak jak jest. Oznaczenie, wybór naklejek już był, tak? A zobaczmy, czy by jakieś inne naklejki teraz do nas pasowały. No niestety naklejki to trzeba sobie już dopasować w momencie tak naprawdę, w którym robicie kolor samochodu, a raczej przed kolorem samochodu, żeby później to wszystko do siebie pasowało. Klapa, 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 no to już jest zrobiona, tylko się muszę upewnić, że wszystko jest gotowe. Bagażnik chyba jeszcze. Nie, ściana dźwięku jest zrobiona, chyba że tu jakaś inna lepiej wygląda. Na przykład ta chyba troszkę lepiej wygląda niż ta ściana dźwięku, która tutaj jest, bo będziemy mieli przynajmniej możliwość skorzystania z lusterka wstecznego, co jest to czasami potrzebną sprawą, żeby zobaczyć, czy ktoś tam przypadkiem jakiś shop nie wpyla się w samochód i przynajmniej napis Bears lepiej wygląda. To jest Bears? Nie mylę się? Najwyżej. Trudno, pomylę się. Ile wydaliśmy na nasz samochód? 1 300 000. Lekko ponad 1 300 000, tak? Więc jeszcze możemy się zabawić tablicami specjalnymi. Srebrne logo Benny. Albo coś... O, Magnetic sobie damy, zielony.
I wonder who paid for these.
Ładnie się będzie zlewał. Mocowanie tablicy zmienimy sobie na te czaszki, które tutaj były. Okej, czaszki mamy, chyba że coś jest droższego. Jestem ciekaw, czy dałoby się... O właśnie, dodać jakiegoś koloru z tyłu. Chociaż chwila, bo my powinniśmy mieć teraz Magnetic z przodu, a z tyłu możemy mieć inną rejestrację, więc sobie ją zmieńmy. Jest, ten żółty na czerni będzie na pewno lepiej pasował niż ten standardowy. No i kurczę, gotowy jest, nasz samochód jest gotowy. I myślę, że to jest najmniej opłacalny samochód do przerabiania. Między innymi <laughs> dlatego, że jest po prostu brzydki sam w sobie. Ale no czego się dla was nie robi, żebyście mieli po prostu samochód gotowy, żebyście mogli zobaczyć, na co się tutaj wydaje pieniądze w GTA. Włączmy sobie światło, żeby ładnie wyglądało na H. A jeszcze jedne światła? Nie, tylko on ma jedno światło. Myślałem, że jeszcze ma długie. Niektóre samochody jeszcze mają długie tutaj. No i tak ten samochód się będzie ruszał, kiedy już wyjdziecie z klubu ze swoją dziewczyną. O ile wcześniej się nie pożyga, widząc wasz samochód, chociaż pewnie będzie żyga z innych powodów. Weźmy sobie go na jakąś przejażdżkę, zobaczmy, jak się będzie nim jeździć, bo na razie <laughs> ryczy gorzej niż krowa. Okej, ostatnia rzecz, jaką musimy zrobić w GTA, to po prostu otworzyć wszystkie drzwi i zobaczyć, jak to fajnie wygląda. Najfajniej to chyba wyglądają te drzwi, które da się tutaj z tyłu otworzyć. No i z perspektywy szopa to nawet ciekawie wygląda w środku. No jest się czym pochwalić. A brakuje jakichś cycków tutaj narysowanych, no ale da się bez tego jakoś przeżyć. Niestety wejście do tyłu Nie da, będziemy musieli sobie tylko tutaj tak popatrzeć z wnętrza, jak to wygląda. No i co? No i mam nadzieję, że się odcinek spodobał. Chcecie kolejny samochód do odpicowania, zostawcie 10 tysięcy łap w górę i zajmujemy się następnym razem już hot rodem. A ja na razie się nacieszę moim samochodzikiem. Mam nadzieję, że nie zniszczą mi go przy pierwszej lepszej okazji, tylko pół i do zobaczenia.